Prawybory w Koalicji Obywatelskiej ogłoszono właściwie na ostatniej prostej, wszak znamy już termin i miejsce konwencji kandydata, siódmego grudnia Gliwice, i właściwie znienacka. Łatwo o wrażenie, że to Radosław Sikorski stworzył tę sytuację, ponieważ obecny szef M S Z-u od wielu lat marzy o Pałacu Prezydenckim. Próbował w dwa tysiące dziesiątym roku, ale wówczas sromotnie przegrał z Bronisławem Komorowskim, także zorganizowane w Platformie Obywatelskiej prawybory. Lobbował za swoją kandydaturą w dwa tysiące dwudziestym roku, ale wówczas partia była zdecydowana, by postawić na Rafała Trzaskowskiego. Więc teraz po raz trzeci próbuje i rzuca rękawice prezydentowi stolicy, który od czterech lat, czyli od poprzedniej elekcji prezydenckiej, uchodził za naturalnego kandydata Koalicji Obywatelskiej w wyborach prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Donald Tusk, ogłaszając prawybory, apelował do obu rywali o powściągliwość. Ale walka o władzę rządzi się swoimi prawami. Tu nie ma miejsca na sentymenty. To nie jest perfumeria. Zresztą jest się o co bić. Kandydat Koalicji Obywatelskiej ma duże szanse zostać przyszłym prezydentem Polski. Pytanie o krótko- i długoterminowe konsekwencje prawyborów wymusza postawienie kilku innych pytań, na które odpowiedzi przyniesie dopiero przyszłość. Po pierwsze, czy zdeterminowany i rozpędzony Radosław Sikorski, jeżeli przegra, będzie potrafił elegancko zahamować? Po drugie, czy Rafał Trzaskowski, jeżeli wygra, nie będzie czuł się upokorzony tym, że jednak musiał jeszcze o tę nominację partyjną, koalicyjną zawalczyć? Po trzecie, czy jeżeli wynik tych prawyborów będzie bardzo korzystny dla obu kandydatów, czyli wyrównany, to nie osłabi to mandatu zwycięzcy, nie stworzy takiego przekonania, że nie cała partia czy nie cała koalicja, bo oprócz Platformy Obywatelskiej oczywiście głosują Nowoczesna, Zieloni, Inicjatywa Polska, za nim stoi. Wreszcie, czy stronnicy przegranego, tak jak obiecują teraz w tej prekampanii, staną murem za zwycięzcą? Czy faktycznie będą wszystkie ręce na pokład? I wreszcie po piąte, czy z wytoczonych przeciwko sobie dział nie wystrzeli do kandydata Koalicji Obywatelskiej we właściwej już kampanii kandydat Prawa i Sprawiedliwości? Wyniki prawyborów poznamy już w sobotę. Konsekwencje prawyborów nieco później.